A będziemy tutaj, że tak powiem, zaszczepiać mega początkujących. Może nie, może tego nie powiem. Nie, zaszczepiać po prostu początkujących. <laughs>
Bo będę jeździł motorkami.
A co takiego fajnego jest w motorkach?
Że można na nich jeździć.
Jasiek, opowiedz, dlaczego tutaj dzisiaj przyjechałeś?
Bo chciałem się bardzo ścigać i potrenować moje i na motorze z innymi zawodnikami, którzy będą trenować na pitbike'ach.
A potrafisz już jeździć?
Tak.
Jak ci się jeździ na pitbike'u? Dlaczego to jest takie fajne?
Bo można sobie gazu dodać i wyjeździć w dzień wolnego.
Powiedz, po co przyjechałeś dzisiaj do Głażewa?
Żeby się pouczyć jeździć.
A potrafisz już jeździć na motocyklu?
Tak.
A jak to się zaczęło u ciebie z tą przygodą motocyklową?
Pierw zacząłem jeździć i właśnie nie umiałem stać, tylko ciągle się przewracałem, jak ustałem, no a później już to wyćwiczyłem i normalnie stawałem.
Igor, powiedz, od kiedy jeździsz na motocyklu?
Od roku.
I dlaczego tak się zainteresowałeś tym?
Bo tata kupił motorynkę chyba, później mi kupił takiego crossa naciąganego. Później pojechaliśmy oglądać zawody i wtedy gdy tata mi kupił pitbike'a, bo chcieliśmy pojeździć, później kupił dla siebie i zacząłem jeździć.
Ogółem to bardziej przez moją przyjaciółkę, która także jeździ. I myślę, że to właśnie dlatego przyjechałam, bo mnie namawiała ciągle i w sumie tak trochę też zaraziła tymi motocyklami.
I od kiedy zaczęłaś?
Aktualnie dzisiaj, to jest pierwszy mój dzień na torze.
A tak to nigdy nie jeździłam przedtem na motocyklach i no, to tyle.
Czyli dzisiaj będziesz debiutowała zupełnie?
Tak, pierwszy dzień. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Pogoda na razie nie była jakaś super.
Ale w ogóle potrafisz obsłużyć motocykl?
Tak, obsłużyć potrafię i już jeździłam tak sobie na sucho, żeby wszystko przećwiczyć.
Czego się dzisiaj spodziewasz?
Na pewno, że dużo się nauczę, no bo to pierwszy dzień. No i na pewno będę się przewracać, no bo to <laughs> chyba wiadome. Też zawsze jakoś mnie ciągnęło właśnie do motoryzacji, jakichś samochodów, właśnie motocykli. I no skończyłam ze starym sportem, więc myślę, że to też było coś nowego, żeby zacząć.
Można trochę pojeździć, jest fajnie.
A skąd u ciebie zainteresowanie motocyklami?
Bo często jest żużel w telewizji.
Rodzice znaleźli w internecie ogłoszenie. No i wtedy powiedzieli, że pojedziemy tam i kupimy.
Mhm. I jak długo już jeździsz na motocyklu?
Od początku tamtego roku.
Mhm. A będziesz chciał w zawodach startować?
Jeszcze nie wiem.